And gentlemen, I'm your D J.
I wanna groove your soul, just let the music show. I wanna groove your soul, just let the music show.
D J Bunny.
Halo, halo, witam serdecznie, znany kanał Ciupiałem po naszemu. Zapraszam serdecznie na strumek, będziemy pykać koda. A teraz muszę sprawdzić, czy mogę <clears throat> do nich dołączyć, bo tu podobno była ekipa. Dużo wiadomości też dostałem. Jak tam, jak tam, co tam, co tam.
Brothers in the space, just a simple face. How do you do it? Survive the human race. Brothers in the space, shadows in the place. I gotta do it. Sisters on my case. Brothers in the space, just a simple face. How do you do it?
Aha, źródła nie idzie zmienić, czekaj.